Dzień dobry moi kochani, czas było ruszyć wreszcie cztery litery. Także jestem na plaży, jest wykrywacz, pobawimy się jakieś dwie godzinki na tej, a potem dwie godzinki na innej. Jakoś zaniedbałem ostatnio wykopki, więcej wędkarstwa, ale postaram się to nadrobić, więc ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, subskrypcja, dzwoneczek, żeby czegoś nie pominąć, a troszeczkę w najbliższych dniach i tygodniach będzie się działo. Troszeczkę kopania w Polsce, lasy, pola, fenole, oczywiście zlot czarnych kciuków. Mam nadzieję, że coś tam uda się nagrać, bo wiecie, wiecie jak to jest. E, będą oczywiście plaże, potem będzie powrót na średniowieczne pola. Także trzeba się troszeczkę wziąć za siebie, odświeżyć ten kanał, jak to się mówi. Ja w tym momencie nie przedłużam dzisiaj plan. E, mamy taki cztery godziny czasu operacyjnego, dwie godziny poświęcam na tę plażę. Mam nadzieję, że jakieś sygnały będą i na dwie godziny polecimy na inną, którą mam po drodze na powrocie do domu. Mam nadzieję, że pod cewką będzie piszczało, żebyście mieli coś fajnego, żebyście wy mieli coś fajnego do oglądania, a ja żebym się cieszył ze znajdeczek. Także ja nie przedłużam. Dziad już odpalony, słuchawki się sparują. No i co? Oczekujemy pierwszego fajnego sygnału i dobrej zabawy. Życzę Wam jeszcze raz miłego oglądania. Niech się dzieje! Zdążyłem się ruszyć. Tam jakiś kapselek, a tutaj pięknie. Ale tu te małe monetki tak lubią pięknie popiskiwać. Dobra, mamy wykopane. A że mam pinpointer na wierzchu, to od razu sprawdzamy. Proszę bardzo. Nawet dobry nominał. pięćdziesiąt eurocentów. Widać, że świeżyzna. Ląduje do torby. To jeszcze trzeba przemieścić, bo to nigdy nie wiadomo. Zawsze coś tam jeszcze może się, może się zagubić komuś. Dobra, do kolejnego. Jaka tu jest bida z nędzą, to ja chyba sobie tylko ten ocean poobserwuję. Drugi sygnał, ale po jakim czasie? Zobaczcie, ile ja przeszedłem. On już jest wykopany, był strasznie głęboko. Nawet nie było pokazanego na I D, tylko łup, łup, musiałem wykopać chyba z siedem sztychów. Dobra, szukamy dziada. Bo mi się wydaje, że nie będzie nic specjalnego, ale jeżeli już wykopany, a dopiero drugi się, ale zobaczcie, jakie tu są stwory, nie? Co to jest? Jaki robak, dobra. Gdzieś tutaj. Coś delikatnie zapiszczało, ale co to jest? O, proszę bardzo. Zapinka od, od spodni, zatrzask albo od torebki, nie? Żółty kolor, ale ewidentnie widać, co to jest. O. Szajse. Ale dobry znak, że z takiej głębokości wykrywacz dał radę. Także jak coś będzie, ja na pewno tego nie pominę. Jeszcze półtora godziny na tej plaży i lecimy na drugą, ale jest pięknie. A woda dopiero schodzi. Jakieś za półtora godziny ma być maksymalny, maksymalny odpływ. Siedemdziesiątka jedynka praktycznie na pół sztycha wykopana.
Piszczy, piszczy, piszczy. dwadzieścia czy pięćdziesiąt eurocentów? pięćdziesiąt, no to już jest euro. Też jakieś niestare widać, bo od tej słonej wody to wiecie sami, jakby było zajechane. A tutaj widać, że jeszcze, jeszcze się trzyma. Sygnał nie do pominięcia, także pięknie. Przyznam się, że miało być fajnie, miło i przyjemnie, ale są głębokie sygnały. Ja dokopuję się do jakiegoś szlamu, który śmierdzi jak jaja normalnie. Zobaczcie. Tu jest wykopane tyle kamieni z piachem, a sygnał jeszcze jest tam głębiej. Muszę chwilę odsapnąć, nie? Ale jest pięknie. Dla samych widoków. Zaraz przenosimy się tutaj na takie drobne kamienie. Może coś między nimi. Godzinka i lecimy na drugą plażę. Mam nadzieję, że to wykopałem, bo sygnał gdzieś tak z boku. Mam nadzieję, że jest, bo już mi się głębiej nie chce tej wody wyjmować. Uhu! Wykopane. Na wykrywaczu prawie zamkło skalę. Czyli może być, może być kapsel. Będzie gdzieś tutaj. Piszczy. Kapsel? Patrzcie się. Jest tu coś. Co to jest? Moneta. A, ja to mam szczęście do tych monet. Zażółciło się. A to stara. Tysiąc, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rocznik. Stara moneta. Lecimy na kamienie. My nie chcemy tu starych monet. Chcemy euracze. Teraz jakieś tu koło wyskoczyło. Tak patrzę, co to jest, ale to będzie, będzie prawdopodobnie obciążnik wędkarski. Czekajcie, dajcie mi się przyjrzeć. Tak, obciążnik wędkarski. Prawdopodobnie. Tu jakiś numer dwa. No powinno być gramatura. Dobra, ale coś jest. Ludzie tu są dziwni. Zamiast zapytać się, co robię, podejść z kulturą, to drą ryja. Myślę, że ja ich usłyszę. Stara moneta. Stara moneta z, z jeleniem. Możecie zobaczyć, jak tu prześwituje lejeń. Lejeń. Lejeń prześwituje. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, miedzio, nikel. Wielki kawał monety. To już pinpointer wyłapał, to zobaczymy razem. Ale wiecie co? Wyjmę dygiera, bo to może być coś od butelki. Muszę sobie rozwalić łapę niepotrzebnie. Wyjęte? O Boże, dobra, tego wam nie pokazuję. <laughs> Jednak postanowiłem, moi drodzy, że plaży zmieniać nie będę, bo nie ma sensu. Będę tutaj sobie rzeźbił pomalutku, a teraz bym się naciął. No wiecie, potrzeby ludzkie, fizjologiczne. Odszedłem od auta tak daleko, za potrzebą. Ja już tutaj gotowy do akcji, a tam zaraz wam pokażę. Gotowy do akcji, a tam o, byłoby po siusiu. Syrenka <laughs> sobie pływa, nie? Dobra, będę rzeźbił tą plażę, jak mówię, nie ma co zmieniać miejsca, bo to szkoda czasu, a też go dzisiaj nie mam za wiele. Także bawimy się dalej. Sygnał centralnie nie do kopania, a tu patrzcie, jest moneta. Powiem, że nawet ciężka. Ech, ale będzie miedzionikel. Znowu stara. Przemyjemy od razu, bo mamy wodę. Co to jest? dziesięć pensów. Z łososiem, miedzionikel po siedemdziesiątym roku będzie osiemdziesiąty. Czyli moneta czterdzieści, czterdzieści pięć latek. Monetka. No to teraz znalezisko, znalezisko dnia będzie. Łyżka. Dobra, zawijamy ją, żeby tutaj nie maskowała sygnałów. A ja jako, jako zarządzający tą całą wyprawą, ekspedycją, e, pomyślałem, że chyba zmienimy plażę, ale to tak za trzydzieści minut. Jeszcze się zdecyduję. Pokręcę się chwilę tutaj, jeżeli coś, to po drodze mam jeszcze jedną. Tam skoczymy na czterdzieści minut i będzie smuga. Mało czasu dzisiaj, kurde mało. A coś by czuję, żeby wychodzić. Jak wychodzą takie stare monety, to wiecie, jak to może być zawsze, nie? Dojechaliśmy, ale zobaczcie, ile nawaliło zielska, nie? Ile brudu. Czas operacyjny czterdzieści pięć minut, także odpalam i lecimy, żeby jeszcze coś fajnego kopnąć. Kurde, no tak szybko czas leci na wykopkach. Zresztą ci, co kopią, sami wiedzą, o czym ja mówię, nieprzeciętnie. Jak pocisk wchodzisz, trzy cztery godziny, nie wiadomo kiedy. Dobra, słuchawki na uszy, fu, lecimy. Jak to zawsze bywa, na samo wejście sygnał, ale tu napierdziela konkretnie. Może być dziesięć albo dwadzieścia, co? Nie, jest coś tutaj. Co my tu mamy? Psia przywieszka z numerem telefonu, a po piesku ani śladu. Macy. Ale dawało, myślałem, że będzie z dwa euro. Moniak jest, ale jaki nominał? Sprawdzamy. Euracz czy pięćdziesiątka? Pięćdziesiąteczka. Tutaj się muszę pokręcić, bo zobaczcie, był zwitek pieniędzy w ruloniku, widzieliście? Rulonik i w ruloniku było dziesięć, dziesięć eurocentów. Tu coś jeszcze jest?
Nie ma, sam papier. Ale ktoś sobie zawinął, zawinął pieniążki w rulonik. Trochę się staram osłonić od tego wiatru, nie wiem, czy to coś w ogóle daje. Wykopane. Kapsel, zrywka, moniak. Moniak i to jest gruby nominał. To jest gruby nominał, to jest całe euro. Patrzcie się. To nie ma tragizmu. Ja mam taki słoik, tam wszystko wrzucam. Potem będzie wymianka bilonu na gruby hajs. To już będą praktycznie ostatnie sygnałów. Widzicie? Patrzcie się. Gdzie ty jesteś? Tutaj. dwadzieścia czy pięćdziesiąt? Pięćdziesiąteczka. No i gitarka. Potem robię wam podsumowanie oczywiście z tego wypadu. Tu za mną była ta pięćdziesiątka i teraz jest sygnał. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć euraczek. Posypało się. Tutaj trzeba dobrze to wszystko przemieść. Nie ma szans na biżuterię. Także może trochę euraczy ułapiemy. Chociaż żeby z sześć siedem euro było, to już będzie gitareczka. Znalazłem takie miejsce, gdzie potencjalnie najmniej wieje. E, robię czwarte podejście do podsumowania, ale <laughs> ja pierdzielę, ile pytań. Ludzie, ja chcę do lasu, chcę na pole, gdzie nikogo nie ma. To już niedługo. Podsumowanie nie czyściłem, bo wszystko w piachu uwalone, nawet powiem, że nie mam czym. Patrzcie, łyżeczki wpadły dwie i to zobaczcie, jaki komplecik. Deserówka do zupy to są, to to idzie do śmieci. Jakieś zryweczki, to to nie wiem, to jest chyba ciężarek. Nie wiem, czy to zabierać, czy co ja z tym zrobię. To chyba był ciężarek. Nie, dobra, to pójdzie do wyrzucenia. Z fajniejszych rzeczy, tego już śmieci nie patrzymy. Dwie monety stare, miedzionikel irlandzkie. Tutaj mamy też irlandzką, jakaś też stara. Cholera wie, co to jest. No i co najważniejsze, pieniądze. Dużo tego nie ma, euro zgubiłem. Dwa, trzy euracze, cztery euracze. Tu jakieś drobne, koło pięciu euro. Koło pięciu euro. Tu też nie wiem, co to jest. Koło pięciu euro. Ja zadowolony, no niestety bez biżuterii dzisiejszego dnia, jak to u mnie bywa. Ja coś do tego szczęścia nie mam. Ale fajnie, dobra, wyrzucam te śmieciory do, do kosza, lecę do domu, bo też trochę wam powiem, zmęczony jestem. Wykąpać się, zjeść obiadek, troszeczkę sobie pospać i do pracy. A jutro prawdopodobnie wędka w dłoń i na rybki. Także ja się z wami żegnam. Uciekam, zanim mnie znów zaatakują. <laughs> Tutaj milion pytań. Autko bliziutko, lecę, a wy trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!